Ale on mały jest, kurwa. Kurwa! Ale odjebany jestem. Triple kill.
Tu masz Bartuś, na Marku, na Marku.
Na Marku? O kurwa.
A, nazywałem.
O je.
Unisztożem, kurwy. Ruskie, let's go.
Ale dupka była...
Nice one, man.
W sensie... Dupkę mi obstawiałeś. Dupenmachen, jak to się mówi. Coś tu kurwa widać? Coś słyszę, kurwa, jady. Jada stimmt.
Tu jest gościu.
O kurwa, jest za mną.
Wyjeżdża. Ja go nie widzę, Bartuś.
Spoko, ja żyję.
Daj mu wyjechać. Aha.
Tank destroyed.
Nice one, man. Jak ty kurwa tu kosisz, a ty nie grasz w tę gierkę.
No to jakieś bakłażany są, no.
Niekoniecznie. Może byś też jak Piotr za teraz. Za...
Jebany kurwiszonie pierdolony, żebyś kurwa zdechł.
Jobany, bleć.
Popchnij mi jeszcze raz, to ci matkę popchnę.
Ty, ale mnie chyba coś pierdolnęło, bo nie mogę zapierdalać szybciutko.
Nie no, rozjebie go, rozjebie go.
No, a spróbuj się zatrzymać i masz... O kurwa.
Nine.
Możesz się naprawić?
Nicht, nicht. Nicht naprawiren.
Gdzieś tu jest chłop.
Co znaczy gdzieś tu?
No moim Marku.
Tam w krzaczkach?
No.
Nothing seeing, man.
Cofam, bo ja go nie widzę, on mnie ładuje.
Coś tu kurwa i... Latają skurwysyny.
Flankują herbaciarze.
My mamy tanki z jakiej wojny światowej? Pierwszej? Drugiej?
Przed drugą, ale w zasadzie... No...
O, I'm dead.
Druga.
Pizda jebana. Gdzie on tu kurwa był? Kurwa ciota pierdolona, jakiś matula. Jakaś kurewka jest.
Powiem ci, ja mam zajebistą miejscówę za tym płotem.
Siedź kochany, gdzieś tu ci... Kurwa gdzieś tam... Czekaj, zaraz ci zmarkuję. Już się markuję.
B nam zabierają, ty, defeat.
Gdzieś tutaj gościu jechał, Bartuś, na Marku.
Jest, kurwa, typek jedzie.
Gdzie mam tą lufę, kurwa, pierdoloną? No ziomek przejechał za mną.
Ty, a ten jeszcze szybciej zapierdala TT.
Dwóch jest, dwóch, dwóch, dwóch. Tank destroyed.
Kurwa, jadę, jadę.
Mam jeszcze jednego, kurwa, tu.
Markuj, markuj im.
Nie widzi mnie, nie widzi mnie.
Pod X-em, o. Jadę, jadę, jadę.
A, widzi mnie. A, unieruchomiony, dwóch jest, kurwa. A, tank destroyed!
Nice.
Nie mogę się ruszać, kurwa. Tank destroyed, kurwa!
Co?
Ej, help me! Musisz mnie odholować.
Jadę. Ktoś jest na punkcie.
Dobra, dobra, jestem. Żyję. Jeszcze ktoś jedzie do mnie. Tak, tak jest na punkcie jeden. O.
Nie widzę go.
Kurwa.
A, rozjebali go. Idę, idę, idę.
Dobra, żyję. Muszę się reperować.
Jezus Maria.
To...
Pomogę ci, ale hop idzie tutaj obok.
Nie, o, wypierdalaj, siedzisz mi kurwa na ręce.
Gdzie?
Tam gdzieś hop jedzie.
Repairuje się, czekaj, 6. A, ty mnie repairujesz.
Tak, pomagam ci. Będzie szybciej. Panienki.
Tak, siu. Dzięki. Ja jadę z drugiej strony mu, kurwa.
Na C ktoś jest, uważaj.
Dobra.
Dostaję airstrike'em, ale za nic prawie.
Ale kurwa, ja pierdolę, muszę to nagrać.
No, weź to nagraj. Piotrek, daj na C do nas.
Słyszę go gdzieś, jest obok mnie. Jest, widzę go. Dostał w dupę. Ucieka.
Jadę. Daj Marka jeszcze raz, kochany, jak możesz.
No jest, jest, jest tu. Arek, o!
Dobra.
Critical hit, kurwa, dostał.
Oj, kurwa, idę, idę.
Reloaduje. Dobra, żyje, żyje.
Dojeżdżam.
Tank destroyed.
Dobra, kurwa.
O, dostaję w dupę, plecy. Pleciren.
Okej.
Tam, wiesz skąd.